Mamy wieczór. Dzieci były trochę nadaktywne. Tak wygląda kojec. Miska od wody wywrócona do góry dnem. Tutaj przechodził jakiś Armagedon. Dzieci już zmęczone trochę. Ale te aniołki doprowadziły do takiego stanu kojec. I kojec podjechał pod samo łóżko. A dlaczego? Bo aniołki co robiły? Co aniołki robiły? Ja się pytam grzecznie. Tam ten aniołek ma gdzieś to wszystko. No, co wyście tu zrobili? Co wyście tu zrobili? Co wyście tu porobiły? Nie wstyd wam? Nie wstyd. Gdzie? Nie wstyd. No ja bym teraz tam weszła zrobić porządek. Ale dzieci mi nie dadzą. Ale najlepsza to ta miska. Do góry dnem. Miska na wodę. Obawiam się, że cała woda jest w posłanku. No, aniołki kochane, idziemy teraz spać, tak? A ty znowu brudna jesteś. Ty. Która ty jesteś? Dorotka.